O czym marzysz?
O czym marzę? Tak szczerze to żeby iść do McDonalda.
Popsuł się trochę, już nie jest tak smaczne jak kiedyś.
No.
Serio?
Ogólnie mam obiecane przez jedną wolontariuszkę, że jak wyjdę, to pojedziemy i do McDonalda.
Co zamówisz?
dwadzieścia trzy burgerów.
Dasz im radę?
Da, powinienem.
Okej.
Mm. To jest takie moje marzenie.
Okay. Ale ono jest takie bardzo...
A ogólnie marzę o tym, takie marzenie moim jest, że po dwóch latach jak wyjdę, już jak się ustatkuję, gdzieś zacząć tak do młodzieży jeździć, już po ośrodkach, nie? Bo jestem takiego zdania, że lepiej zapobiegać niż już później leczyć. To już też tam wspominałem kilku osobom o tym.
Mhm. Czy chciałbyś się dzielić swoją historią?
Tak, ale to dopiero dwa lata, jak sobie y, udowodnię, że da się żyć, to będę żył.